Bandyci Dextera. Em, <clears throat> witajcie, z tej strony Kairos i witam was w dwudziestym drugim odcinku w Go z Gothic dwa l'hiver. Moi drodzy, czas sobie oczywiście wrócić do mm, magów, do Saturaska, do obozu bandytów się udać. No i inne tego typu pierdoły jeszcze oczywiście wykonać. O, ty stary, Saturas, ty stary pierdzielu, łoho.
Nefarius.
Przekazy głosz.
Dobra, dobra, ja chcę doświadczenie tylko.
Je...
Przynoś.
Nie te.
Dam.
Mhm.
Które.
Nazyw.
Lens?
Dla.
I a.
Mhm.
Może.
Jest.
Nie musi o tym wiedzieć.
Hmm.
Aha, no tak.
Widzę, że myślisz o tym poważnie.
<laughs>
Spełnię twoją prośbę. Jeśli odniosę wrażenie, że wykorzystasz swą wiedzę, aby czynić zło, nie będziesz mógł więcej na mnie liczyć. Lepiej mnie nie rozczaruj.
Jezus Maria, będę się uczył magii u Saturasa.
Chcę dowiedzieć się więcej o wyższych kręgach magii.
Jest zbyt wcześnie. Wróć później.
Jezus, Pyrokar, o jak się Pyrokar dowie, ale będę miał ciepło na chacie. Jezus Maria, jak się nazywa ten... Nie, kim jest pyro, Pyrokar? Arcybiskupem, jak się biskup dowie Pyrokar, co ja odpierdzielam tutaj, o Jezus. To będę miał ciepło w domu. Woda święcona, o, to się przyda, będę rozgrzeszał potem tym w czerwonej latarni. Ta, Pyrokar nie musi o tym wiedzieć, że ja się tutaj magii nielegalnie uczę. Sztuk manipulowania ludźmi i innego typu pierdoły. Dobra, trzeba sobie jeszcze naszych kochanych magów okraść. Przy okazji, menzurka, sztylet, złoto. Złoto wpływa na naszego skarbca, sir. O, jak ja dawno w twierdzy nie grałem. O, kurde, jakoś chce mi się komentować dzisiaj. Dzisiaj mam dobry dzień, ta. Możliwe. My- Myxir, cześć.
Hej, ty!
Aha, jeśli spotkam ducha, dam ci znać. Yy, do kogo w sumie chciałem iść?
Odłóż broń!
Przepraszam.
Hej!
Nie krzycz. Kto mnie może alchemii uczyć? Chyba Nefarius, nie?
Hej!
Tworzenie run. Drugiego kręgu. Co mierzyć drugiego kręgu? Pięść wichru. To chyba w sumie nawet spoko runa. Pięść wichru. Hmm. Będę się musiał nad tym zastanowić.
Chwila!
Merdarion.
Chcę...
No właśnie, chcę to zrobić. Mana plus pięć.
Chcę zwie...
Ech, bezimienny bohaterze, proszę stąd wyjść. Ile mam many? sto pięć punktów. O Jezus, będę się musiał przespać następnego dnia tutaj u magów. Bo mi many szkoda. Jezus, ty jesteś kim jesteś? Ty jesteś Riordian. Jezu, to Riordian był alchemikiem.
Hej, ty! Spodziewałeś się tego?
W żadnym wypadku. Większość budynków mieszkały tu tysiące ludzi.
Tak, tak, setki.
Możesz mnie...
Mogę cię podszkolić.
Nau-, naucz mnie, naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Naucz. Co chcesz?
Jutro znowu będzie pomidorowa. Ym. <clears throat> Znaczy ja, bo tak, eliksir ducha.
Naucz. Co chcesz?
O, eliksir ducha to chyba na stałe będzie już zwiększał moje zasoby punktów many. To się bardzo cieszę, zarąbiście. To ja się tego nauczę. Brr. Zaryzykowałbym i zacząłbym i wypił już bym ten, ten mój super eliksir, który mam ducha właśnie, bo mnie kosztuje tylko, mm, znaczy plus pięć daje do many. A, uwaga. Mana mnie cały czas dziesięć punktów kosztuje. To jest w tym wszystkim po prostu najdziwniejsze. <laughs> Nie ma tego złego, chyba się tu mogę przespać. Oj, jeżeli nie...
Nie chcę żadnych
Jezus Maria, was w dupę kiedyś kopnę, twórcy, twórcy Liviera. Serio, ja wam zrobię krzywdy za to. To jest po prostu takie gałgaństwo już, że ja nie mogę się przespać w żadnym pierdzielonym łóżku, bo oni mają z tym problemy. Jezus. Ludzie, dajcie spokój. Ale tutaj chyba powinno też być łóżko. I tu już się powinienem móc przespać do cholery. No, dziękuję bardzo. O Jezus. Łaski mi nie robią, że ja mogę się przespać tutaj. Dobra. Ja rozumiem, niby zwiększa poziom trudności, ale to bardziej irytuje, niż jeżeli zwiększa ten poziom trudności. Ta. Jaszczury tu jeszcze są. Znaczy ja szukam zwłok Lensa. Y, on się tak nazywał? On tu gdzieś umarł. Znaczy nie, Jezu, ja Williama szukam teraz. To gdzieś tutaj właśnie William powinien być. E, proszę zostawić tego szczura. Jest słaby i wiele zapomniał. E, dobra, wiecie co? Łuk. Najlepsza broń. Całkiem, całkiem, nawet idzie. O Jezus, on jeszcze żyje! Ty pierdoło. Dobra. Schodzimy sobie na dół. Co my tu mamy? Ciemne grzyby. Jezu, jak tutaj sobie chodzę po tej lokacji, to aż mi aż wspomnienia ze Złotych Wrót wracają. A, pie, a, premie, a premiera Wyspy L A już w grudniu.
Nic tu nie ma.
A ja nie wiem, czy ja to będę nagrywał w dniu premiery. Ja, ja mówiłem, że jak wyjdzie Wyspa L A, ja z wielką przyjemnością nagram sobie kolejną część. Ale możliwe, że nie nagram, bo, bo mi się za bardzo w Gothica nie chce grać. Ja chciałem Skyrima robić po Liwierze. A jak ja skończę Liwiera, to możliwe, że będę kończył Liwiera, jak dopiero Wyspa L A wyjdzie. Tak mi to długo zajm- zajmie. No ja już nie wiem, co ja mam zrobić.
Nic tu nie ma.
Ewentualnie na Hama mogę i Skyrima i Wyspę L A nagrywać. Chociaż z drugiej strony mi się wydaje, że większość osób będzie chciała sama sobie ograć Wyspę L A niż też oglądać ją u mnie, więc też bym wolał się wstrzymać wtedy z miesiąc, dwa z nagrywaniem. I poczekać, aż sobie część osób już się ogra. Nie wiem, to wszystko zależy od, wasze, od waszego zdania, tak? Bo, bo ja za bardzo nie jestem typem człowieka, który chciałby nagrywać mm, dwa R P G w tym samym czasie. Bo trochę więcej urozmaicenia by się przydało jednak, no. Ja.
Po porządnym śnie czujesz się wypoczęty, okej. No i takie to są moje właśnie wywody na ten temat, moi drodzy. Mango zjeby Kairosa. <laughs> No ale nie mam pojęcia, jak nazwać widzów. <laughs> Najpierw Kairos, to ty miej dziesięć tysięcy widzów, a potem się o to martw. Kurwa, o czym ty, człowieku, myślisz na takim etapie, na którym jesteś? No może i po tysiąc wyświetleń na Gothicu robisz na odcinek, no ale co z tego, dalej jesteś gównem. Chociaż biorąc pod uwagę i gotikowego YouTube'a, to... To ja, to ja już się mogę pom-, znaczy no... No bo sprawa wygląda tak, że przykładowo wszyscy znają, znają Robina, tak? Roberta Robina Skateboard Włodarskiego, czy jakoś tak.
Nic tu nie ma.
Prawdą jest, że Robin ma z dziesięć tysięcy widzów więcej ode mnie, ale on robi jakieś dwie, o dwieście wyświetleń więcej na odcinkach, bo mu się za często zdarza umierać. Przez to, że mu się za często zdarza umierać, traci wyświetlenia, przez co ja mam porównywalnie z nim. Jeżeli chodzi o Gothica. No i ja tak, tak, no nie ukrywając, jestem na, na chwilę obecną drugim najpopularniejszym gotikowym youtuberem. Ale to zawsze coś. No ja się cieszę. Nawet w miarę. Zabijesz go? Zabiłeś go, gratuluję. A to towarzystwo dasz radę? To jest jeszcze ten truteń zasrany. O! O to chodzi. O Jezu, skąd wy się tu wzięliście? O was nie widziałem, moi drodzy. Moje drogie krwiopice. No! No, dziękuję. Mm, tak się nauczyłem tej alchemii w sumie Riordiana i nie skorzystałem ze stołu alchemicznego, żeby jakieś miksturki sobie przyrządzić. A powinienem, a powinienem. Zrobię to potem.
Ach, sądzę, że...
A sądzę, że coś znalazłem. Dobrze, ubieramy pancerz bandytów. Wyglądamy teraz jak po przejściach, ale co z tego?
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Oho. Niebieski. O Jezu, szukamy zwłok. Gdzie są zwłoki tego żartownisia? Tutaj jest pochowany. Dobra, to sobie weźmiemy wszystko z niego. Aż mi się tak przypomniało, jak się było takim małym, kilkuletnim gałganem i się próbowało ożywiać martwych N P C-ów, którzy i tak od początku gry żyli i próbowało się z nimi porozmawiać. Przykładowo takiego Lenza się wchodziło w niego, ożywiało się i, i się liczyło na to, że może coś ciekawego powie. A, a tutaj się okazuje, że nie, że on nie żyje i, i nie ma nic ciekawego do powiedzenia. Ale jak zmartwychwstanie. I ja się wciąż dziwię, że takich ciekawostek nie dostałem. Ka- Kairos, jak ożywisz Lensa, to nie ma nic ciekawego do powiedzenia. Bo nie ma żadnych linii dialogowych, dlatego. Ale ja wam powiem ciekawostkę, ja już jestem w trakcie montowania właśnie osiemnastego odcinku ciekawostek. Zdradzę taki spoiler ma- mały. Do tej pory zmontowałem jakieś cztery minuty ciekawostek. O Jezus, ten zwiększony zasięg to jednak faktycznie w tej grze istnieje.
Jezus Maria, dałem radę wążowi błotnemu, na trzy strzały zszedł, nie wierzę.
Cholera, znowu ktoś nowy. <laughs> Też chcesz złota, co?
Złota?
Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni. Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Ok.
Ja...
Do widzenia. My już sobie z nim porozmawialiśmy. Tyn, tyry, ty, ty, tyn, tyn, tyn. Jezus. <laughs> Aż mi się przypominają złote wrota, jak ja tutaj tędy przychodzę, to jest złe. A ja tak dawno nie grałem zwykłego Gothica. A, aż się łezka wokół kręci, cześć.
Co tu robisz? Szukasz czegoś?
Roślin. Większość tego, co tu rośnie, wiele ziół ma właściwości. Le- Zanim umieścili mnie za barierą.
Tak, otrułeś Konstantina. Ale nie Konstantina, Ignaza. Chyba.
Mo...
Nie mam na to czasu. Mogę jednak za...
Mikstury. O, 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 dawaj. Znowu przepierdzielę cały hajs na mikstury.
Pohan...
Yy, ty, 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 tyk. Jezus, kupiłem wytrych niechcący. Tak, jak się gra magiem, tak się robi. Kupujecie mikstury cały czas. Co sobie sprzedam? Rapier, no. <laughs> Na razie zostawię. Nie wiem po co, ale zostawię. Dobra, żartowałem. <laughs> Co my tu mamy? Mieczyki, pałasz bandytów, kostur sędziego, zardzewiałe miecze. Lagi od moich goblinów kochanieńkich. Jeszcze mam jakiś syf na sprzedaż. Jakbym ci tak szatę księdza sprzedał. dwadzieścia pięć sztuk złota za nią chciałeś. O, ty gnido. Tanio szaty nie sprzedam. Cześć, kumplu. No, ja już many nie mam. No świetnie, no świetnie. A, zaczyna się robić ciekawie. I te przesrane, zasrane misje, które tak mnie irytowały zawsze. Ua, dobrze, ich tu chyba nie ma. Ważna wiadomość. Bezimienny jest materialistą, my jesteśmy typem materialisty, wszystko bierzemy, bo to jest niby jak... Nie wierzę, że w, ba- w obozie bandytów panuje coś takiego. To tak samo jakby w Polsce gdzieś postawili jakiś, nie wiem, kontener w stylu: ej, w tym miejscu możesz sobie za darmo wziąć rzeczy, ale weź tylko to, co będziesz potrzebować. I na przykładowo, nie wiem, jakieś... Przykładowo scyzory, kompas, takie inne duperele, nie wiem, brak mi teraz na szybko wymyślić. To wiadomo, że to długo nie przetrwałoby w Polsce. Prawda?
Ej, czego to?
Chcę wejść do kopalni.
Wpuść...
Trzymam się od tego z daleka.
W takim...
Mnie i tak nikt nie pyta.
Właśnie, bo chwilę, chyba najpierw miałem porozmawiać sobie z tym.
Co on wie o służbie?
Yy, z Ramonem, Jezu, jak ty się nazywasz?
Hej, kim jesteś? Nie mogę sobie wyobrazić, żeby ktoś taki jak ty miał pozwolenie na wejście.
Zgadłeś, nie mam.
Franco mnie przysłał. Chcę wiedzieć, czy nie potrzeba nowych robotników.
Tak, w zasadzie potrzeba. Ten idiota.
Kto to jest?
Dziękuję. <gasps> Torus? Ten Torus?
Torus?
Cwel spod bramy?
Ten Torus?
Tak, ten Torus.
Cwel spod bramy.
Człowiek, który decyduje. Nie chcesz mi chyba powiedzieć?
No cóż.
Rozumiem. Niemniej jednak to...
<sighs> O, Danosie, widzieliście Torusa, ale kawał chłopa, ho ho ho, Franco!
Hej, ty! Torus? Dobrze, chwila. Nic jeszcze nie zrobiłeś.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Sporo. Dobra. Pomóż mu się.
Dobra, idziemy do Logana.
Na takie rzeczy.
Ja bym go mógł zabić od razu, no ale to jest zbyt mało mainstreamowe, ja wolę sobie najpierw te wszystkie misje wykonać dla tych Andrzejów, tych, no wiecie, frajerów. Potem tam fajniej będzie. Więcej doświadczenia. Coś się przy okazji pozabija. Przesrane, zasrane, przesrane, zasrane krwiopice. Ło, idź sobie ty chory zwyrodnialcu, idź. Urr. Wszystko umarło. Jak tam w ogóle do poziomu kolejnego? No, <laughs> tak trzy tysiące doświadczenia ponad brakuje. Jezus Maria. Trochę to jeszcze potrwa. Hmm, hmm, hmm. Bagienne ziele, bagienne ziele. Zawsze się zastanawiałem, po co jest Watrasowi potrzebne bagienne ziele do naprawienia oka i nosa. W jakim celu? Po co? A dlaczego? Dzień dobry. Korzeń leczniczy. Nom, nom, nom. A, nawet sporo mam tych mikstur. Nawet. <laughs> Logan, cześć.
Hej, ty!
Miałem ci pomóc.
Patrzcie państwo, nowa twarz! Zamierzasz tak stać, czy przyszedłeś mi pomóc?
Franco mnie przysłał. Mówił, że przyda ci się pomoc. To o co chodzi?
Błotne węże o...
Mhm.
Chodźmy zabić parę błot.
Wygląda...
Rozumiem.
Idą.
Idą. Wow, na dwa strzały zszedł? Co to, jakieś słabsze wersje do cholery? Jakoś za łatwo mi w tej grze idzie, serio. Za łatwo.
Znowu jedna z tych głupich bestii!
A, a się... Przepraszam. Nie chciałem.
Dobry błotny wąż to martwy błotny wąż.
W porządku.
W tej chwili...
Nie ma czego plądrować.
Jezus Maria, prawie go uderzyłem. Znaczy już myślałem, że on mnie zabije tutaj na miejscu. Dobrze, nie ma tego złego. Idziemy sobie do środeczka. Porozmawiać z tym typem, co liczy kamienie. Pamiętałem, że liczy kamienie. O dziwo. Tom.
Dlaczego tu siedzisz?
Mam trochę kłopotów. Powrót do obozu nie byłby teraz najlepszym wyjściem.
Co się stało?
Miałem całkiem niezłe kontakty z piratami, wiesz? Zawsze spotykaliśmy się nieopodal obozu, żeby pohandlować. Chłopie, kupowałem graty dla połowy ludzi z obozu. Tom załatw mi to, Tom załatw mi tamto. A ten bydlak Esteban wszystko zrujnował.
Jezus Maria, po Angusa i Hanka miałem iść. Nieważne, dobra.
W jaki...
Es-
Dobra, to sobie pominę.
Oj, ludzie, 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 zapomniałem o tym zupełnie. Dobra, będę wracał do obozu. Ee...
Nie chcę żadnych...
Kuźwa, to jest cudze łóżko. Do obozu piratów to sobie to zrobię. Co my tu mamy? Złoto. Niebezpiecznie jest trzymać złoto w pobliżu Kairosa. Jezu, myślałem, że już chcę najebać za to, że mu ukradłem wszystko. Co za ludzie. A na szczęście nie. I w ogóle, ile ja mam punktów trafień? sto siedemdziesiąt. To trochę mało jak na piętnasty poziom. I tu jest ten minus. Jezus, czy mi się wydaje, czy ten l'hiver bardziej ułatwia tą grę niż ją utrudnia? Czy mag jest taki mo- mocarny wręcz w tej grze? Serio, bo mi aż za łatwo idzie i to jest podejrzane dla mnie, bardzo podejrzane. Hmm. Albo Gothic dwa Noc Kruka jest taki łatwy. Nie, raczej, raczej ta modyfikacja jakoś mi się wydaje, że jest jakoś za łatwo. Zbyt łatwo, cholera, zbyt łatwo. Nie wiem, po co idę w tym kierunku, ale pozabijać sobie cokolwiek. O, świetnie. O, świetnie, on na mnie idzie, on na mnie idzie. Jezu, on jeszcze żyje, on jeszcze żyje. Ki-, kim ty jesteś? O Jezus, umrzyj wreszcie. Człowieku, daj, zobacz, błotny wężu, idź sobie. Kurde, nie zmarnuję tego, to jest za dużo doświadczenia. Nie biegnę do Logana, nie biegnę do Logana, nie biegnę, nie biegnę, nie biegnę, nie biegnę. No ty jesteś szybki. Dobra, zdążyłem się napić. O, tam jest ich więcej, tam jest ich więcej. Bezimienny biegnij. Na bezpieczną odległość trzeba iść. Dobrze, o to chodziło. Puuu, to było ciężkie, dobra. Żyję, całe szczęście.
Niczego tu nie znajdę.
Czy, czy ja powinienem zabijać je wszystkie, bo tam jakiś, czy chyba było jakąś miksturę, możliwość do przygotowania, były potrzebne... A to młot low był. No i tam były potrzebne kły błotnego węża. Znaczy ja tam nie jestem żadnym myśliwym czy innym cudem na kiju, więc sobie chyba daruję tą misję. Serio, nigdy nie zrobiłem tej misji do końca. Z tym młotem low. Nie, nie, potrzebowa-, nie, nie odczuwałem po prostu takiej potrzeby z wykonania jej. Tak, tak. Dzień dobry, kolego. O, tam jest jeszcze. Wow, więcej was tam jest.
O, dobra, zbliża się niebezpiecznie. O, bezi, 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 bezi. Dobra, zapisuję lepiej tutaj, bo ja nie pamiętam, gdzie zapisywałem. Uuu, dobra, tylko ty zostałeś, tylko ty zostałeś. Okej, okej, czaję, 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 czaję. Tak, tu już jest po części bezpiecznie. Dobra. Dałem radę. Wow. Jeszcze bagiennego trutnia jestem w stanie zabić. Wow. Dobra, dalej mi się nie chce iść, bo tylko do kanionu dojdę. Mm, po zabiciu kruka mi się wydaje, że zrobię takiego rana. Wrzuciłbym film, jak sobie, tak, jak sobie przyspieszam wszystko i tak lecę przez ten kanion, tak wzdłuż tego kanionu. Kanionu, raczej tej jaskini i zabijam wszystko po drodze. Tak definitywnie. Tak będzie. <laughs> Mięso kopacza, okej. Mm, czy ja mam zębate zielone, sobie zmarnował je z chęcią. Szczaw królewski. Dobra, wystarczająco dużo. Mogę się przebiec. Nic mi się nie stanie. Ognista pokrzywa. Mm. No cóż, to jest składnik alchemiczny potrzebny do wytworzenia mikstury many, a ja z many skorzystam, więc w sumie warto by było, jakbym to zbierał. Ale mi się nie chce. <laughs> Ta. Dobra, kogo my tu mamy?
Żadna wielka sprawa.
Żadna wielka sprawa.
Więcej ćwiczyć.
Tak, więcej musicie ćwiczyć, moi drodzy, więcej. Franco.
Naprawdę sądzisz?
Daj, dawaj doświadczenie.
Pomogłem Loganowi.
Dobra, walczyłeś z wężami.
Musi po prostu Trzymam się od tego z daleka.
Możesz się przydać.
Wszystko jest możliwe. A jak to wygląda od strony złota?
Co?
Wcześniej czy później musiało się to skończyć.
Dostanę zapłatę za moją pracę na bagnach?
Chcesz trochę złota? No pewnie. Ile potrzebujesz?
Nikt nie chce wiedzieć.
Pięćdziesiąt samorodków? Sto? Dam ci tyle, ile zdołasz udźwignąć. Co ty sobie wyobrażasz?
To się nigdy nie zmieni.
No teraz ruszaj i zrób coś pożytecznego!
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ale ja robię.
Czyli mogę wejść.
Słuchaj, jest kilka dni. Miał...
Widzi i słyszy się to i jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dobra, szukamy teraz tego dziada.
Ci powiedzieć wcześniej.
Łatwiejsza droga.
To żadna tajemnica. On myśli, że to takie łatwe.
Dobra, idę się przespać i tam lecimy. Trzeba. Mimo wszystko ja te mikstury many jakoś oszczędzam, bo już y, robię te wiksy, że próbuję się iść przespać i tym sposobem myślę, że już co najmniej dziesięć buteleczek zaoszczędziłem. Teraz na pewno dziesięć po przespaniu się w tym momencie. Kurde, wielka szkoda, że na tym Direct jedenaście nie gram, bo to jest po prostu zwykły Gothic, tylko na tym modzie, który tam minimalnie tą grę e, sprawia, że ona minimalnie inaczej wygląda, no. Ale Direct jedenaście jest jednak cholernie niestabilny, szczególnie na moim komputerze, szczególnie, że naprawdę mam za słaby trochę komputer na niego. Więc tak niestety to już w tym świecie bywa. Zapis. Cześć.
Jak leci?
Chcesz wiedzieć, jak leci? Pewnej sztormowej nocy przywieźli mnie tu piraci. Zażygałem im cały statek. No a potem Kruk odciął kopalnię, bo Franco został przywódcą myśliwych. Czyli ogólnie mówiąc, leci dość marnie.
O.
W jaki sposób?
Franco pyta.
Chłopie na... A mój... W... Nie będę...
Możesz pow...
Widzisz te... Ta...
Ja tam pójdę oczywiście.
Potra...
Wiem co nie... Wie, nie, jeśli...
Dobra, ucz mnie o krwiopijcach.
A co?
Co chcesz?
Eee, naucz mnie wszystkiego.
I trzy... A co?
Znaczy Jezu, to sto sztuk złota wszystko kosztuje. Dobra. Srać to.
Miło mi...
Srać to, jakoś to jakoś się odrobię.
Przestań z tą magią!
Nie. Magia jest spoko. Gdzie są te dżobliny? Eee, pomocy! Dobra, nie żyje gobliński wojownik. A, moje doświadczenie! Ta, ta jest, o to chodziło. O, Bezi, czemu ty masz strzałę w ręku?
Nie ma czego plądrować.
Wywal ją.
Nie ma czego plądrować.
Nic tu nie ma.
<laughs> Był tak jakiś trik w sumie nawet, nie wiem, czy to w dwójce też funkcjonuje, to znaczy w jedynce, że można, jak się ma tak strzałę w ręku, to można w nią rzucić.
Niczego.
Ogólnie w samym Gothicu miała zostać wprowadzona animacja rzucania. Kiedyś mi jakiś widz to ciekawostek filmik podesłał właśnie, na którym mi to prezentuje. Jak on to właśnie ogarnął tą animację. Ja, ja to w sumie w ciekawostkach właśnie pokażę, więc macie taki mały teraz spoiler następnego odcinka. O Jezu, i to kawał czasu temu, jakieś dwa miesiące temu ja ten filmik od niego dostałem, więc troszeczkę się opierdzielałem przez ten czas. No nic, no nic. Spokojnie, ciekawostki będą. Nie pytajcie się kiedy będą, uwierzcie mi, będą. Do końca listopada na pewno. Hehe. Dobrze. <laughs> Jezu, znowu mi grożą. Próba ataku na mój kanał, tak? O! Wywal tą strzałę! O Jezus, o Jezus. Mo- może się przydać mała pomoc. O Jezu, ja to zrobiłem. O mój Boże, teraz zabij tego trutnia, człowieku.
Odłóż broń!
To nie widzisz, co tutaj się dzieje?
Ciągle to potrafię.
Jezu, wow, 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 wow.
Nic tu nie niczego tu nie znajdę.
To jest tak niebezpiecznie. Co tutaj się dzieje? Dobra, uzdrów się miksturami. W sumie uzupełnij swoje zasoby many miksturami. Jest kolejny poziom, to jest dopiero ciekawostka. Całkiem nieźle mi to idzie na razie z tym doświadczeniem. Fajnie w tym Jarkendarze można się błowić. Ja to wezmę. A będę, ale te będą błotne węże bite przeze mnie. A, będą bite.
Tak, tak, tak. No cóż. Rzeczy, które się znajdowały w tej skrzynki, to nie był szczyt marzeń, ale no lepszy rys niż nic. Szczególnie, że był to zwój ognistej strzały. O, są zębate ziela, to jest dobre. Ognisty korzeń. Jezu, kto znowu? Pr, pr, pr. Koniec, nie będzie atakowania mnie. Otwieramy skrzyneczkę i co jest w środku? Eliksir, siarka, ryba. Okej, okej, okej. Dobra, bez i przed siebie biegniemy. Trzeba sobie teraz ogarnąć ten kamienny krąg. Yy, oho, o, o, krwiopijcy sobie siedzą na dupie, dobra. Fajnie, fajnie. Siedźcie sobie, nie przejmujcie się. Niczym multi na swojej piosence. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Kairos. Serio ogarnę sobie walkę bronią dwuręczną. A to przypadkiem nie, zje, nie chyba zjedzenie określonej liczby tych rząd krwiopijcy, to znaczy wydzielenie z tych rząd to jakoś też powinny chyba moje mm, parametry jakoś zwiększyć.
Niczego tu nie znajdę.
Nie wiem dokładnie czego, ale powinny chyba. Chyba. Ja dziś nie przejmuję się. Dobra, zbieraj to.
Nic tu nie ma. Tu nie znajdę.
To jest bardzo dużo ciemnych grzybów. To jest normalnie raj dla Kairosa. Ciemne grzyby, ciemne grzyby, ciemne grzyby. Tyk, tyk. I tak mam chyba więcej many niż Welają przez całą grę. <laughs> I to jest chyba prawda. Boże.
Nic tu nie ma.
Słyszę jobliny jeszcze. Najpierw ta sobie to aktywuję lepiej. Leśna jagoda. Dobra, zapiszę jeszcze dla pewności. Łok. Okej. O, jest rdes polny. To, to jest dobra wiadomość. Mm, niebieski bez. A, te rośliny trzeba wziąć. Ziele lecznicze jeszcze. Ognista pokrzywa. O, fajnie, dobra. Piedestał. Działa, działa. Będę się mógł potem pochwalić. Jak tam stoję z odcinkiem? No jeszcze na hama będę w stanie, zdążę się tam wbić. Znaczy, no trochę długi mi może wyjść znowu. trzydziestominutowy. Lepiej trzydziestominutowy niż czterdziestominutowy, tak szczerze mówiąc. A to tak chciałem robić te odcinki od dwudziestu do trzydziestu coś minut. Kurde, a tu potworów może być. Nie, właśnie nie wiem, gdzie one są dokładnie. Dobra, jest tutaj drugi śmieszek? Nie ma. O kurde. Goni mnie ktoś. Albo coś. Wiedziałem. O, krytyk wszedł. Wow. Dobra, skóra gada, skóra błotnego węża, płyta pancerza pełzaczy, yy, skórzany mieszek, świetnie. Czarny goblin.
Wow, Jezus. Wow. Jak tu was jest dużo, cholera.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma, tak? Tak? To, tak? To wygląda wszystko. Ja się zaczynam bać o moje zdrowie. I życie w sumie. Trzeba każdy budynek po kolei sprawdzić. O Jezus, o Jezus! Ja tego nie przeżyję. Oje! <laughs> Kairos, ty pieprzony frajerze. O ty farcie, o ty farcie. Na serio, udało ci się to ogarnąć. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, na dole. Dobra, umrzyj sobie. Postrzelam sobie do ciebie. Wow. Przeżyłem. Jak ja to zrobiłem? Ach. Cóż, mogło być gorzej. Dobra, dobra, wow, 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 wow. Jak ty umarłeś? Ej, goblinie. Tak się nie umiera. <laughs> Jak ty umarłeś? Czemu tak umarłeś? <laughs> Kairos, proszę nie, Kairos, kiedy... Wróć do mnie, przemów do mnie, goblinku. Zapadłeś się pod ziemię tak rączkami do góry, do... w stronę stwórcy, do Adanosa. Jezus, dobra, nie, mi wystarczy wrażeń na ten odcinek, serio. Koniec, koniec odcinka, bo znowu mi wyjdzie czterystominutowy. To wszystko, wi wiadomo co sobie zrobię na tym odcinku, to jest bardzo do przewidzenia, także dziękuję wszystkim za uwagę, możecie dać łapkę w górę, pamiętajcie. O, jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to wiecie co zrobić. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się, na razie.